To też jest obowiązek zarządu.
W jaki sposób zabezpieczyć się przed tą odpowiedzialnością?
Egzekucja z majątku spółki okazuje się bezskuteczna.
Może się taki członek zarządu liczyć z tym, że organy skarbowe, organy podatkowe będą chciały tą odpowiedzialność przenieść również i na niego.
Ma ona im zapewnić bezpieczeństwo i uchronić ich majątek osobisty. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Magdalena Grzywaczewska-Łuczkowska, jestem radcą prawnym, menadżerem zespołu prawnego w kancelarii Mariański Group. Witam Państwa na naszym kolejnym podcaście z serii Firma bez ryzyka. Razem ze mną jest dzisiaj mecenas Dawid Tomaszewski, radca prawny w zespole Mariański Group i porozmawiamy dzisiaj o odpowiedzialności członków zarządu w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością i generalnie spółkach kapitałowych. Dawid, czy dużo spotykasz problemów związanych z właśnie tym rodzajem odpowiedzialności?
Tak, jak najbardziej. Ja właśnie chciałem się skupić na kwestiach związanych z odpowiedzialnością na gruncie ordynacji podatkowej, bo wiem, że masz większe doświadczenie, jeśli chodzi o odpowiedzialność z kodeksu spółek handlowych, a ja postaram się uzupełnić Twoją wiedzę z zakresu spółek o odpowiedzialność podatkową. I odpowiadając na Twoje pytanie, tak, spotykamy się bardzo często. Organy podatkowe przypomniały sobie o tej instytucji, która pozwala im relatywnie efektywnie ściągać należności podatkowe i takie postępowania pojawiają się. To jest taki ciąg logiczno-zdarzeniowy, że jeśli mamy zaległości w spółce, spółce kapitałowej, no to prędzej czy później może się taki członek zarządu liczyć z tym, że organy skarbowe, organy podatkowe będą chciały tą odpowiedzialność przenieść również i na niego.
Dokładnie. Myślę, że warto poruszyć ten temat też z tego względu, że bardzo wielu przedsiębiorców wybiera formę spółki z ograniczoną odpowiedzialnością czy generalnie innych spółek kapitałowych jako najbardziej optymalną właśnie formę prowadzenia działalności gospodarczej właśnie z tego względu, że ma ona im zapewnić bezpieczeństwo i uchronić ich majątek osobisty. Rzeczywiście jest tak, że w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością wspólnicy nie ponoszą odpowiedzialności za zobowiązania spółki. To jest świetne rozwiązanie w momencie, gdy chcemy chronić nasz majątek. Natomiast wybierając tę formę prowadzenia działalności, trzeba pamiętać właśnie o tych aspektach związanych z odpowiedzialnością członków zarządu w tego rodzaju spółkach. A to nie do końca jest tak, że zarząd jest zupełnie wolny od tej odpowiedzialności. Jeżeli chodzi o przepisy Kodeksu Spółek Handlowych, to oczywiście takim chyba najbardziej znanym i takim, o którym większość zarządu wie, przepisem jest artykuł dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć Kodeksu Spółek Handlowych, który właśnie reguluje tę odpowiedzialność członków zarządu za zobowiązania spółki. Ta odpowiedzialność ma charakter odpowiedzialności solidarnej, uzależniona jest od spełnienia określonych przesłanek. To znaczy członkowie zarządu będą odpowiadali za zobowiązania spółki pod pewnymi warunkami. Po pierwsze, odpowiedzą um, tylko za zobowiązanie spółki, które powstało w momencie, kiedy dany członek zarządu pełnił funkcję um, tego członka zarządu, prezesa czy też wiceprezesa e, zarządu. Więc no, w momencie, kiedy kończymy pełnić funkcję w danej spółce i potem ta spółka popada w tarapaty finansowe, rzeczywiście jest jakiś problem z regulowaniem tych wierzytelności, to już ten członek zarządu, który nie pełni w tym momencie swojej funkcji, jest bezpieczny. Kolejny warunek, który musi zostać spełniony, aby taki członek zarządu ponosił odpowiedzialność za zobowiązania spółki, to to, aby niemożliwe było zaspokojenie wierzytelności z majątku spółki. To znaczy ta egzekucja z majątku spółki okazuje się bezskuteczna. Majątek spółki okazuje się niewystarczający do tego, aby pokryć te zobowiązania spółki. Więc to jest ta kolejna przesłanka, która musi zostać spełniona. Co istotne, członek zarządu może oczywiście zwolnić się od, odpowie- od odpowiedzialności za zobowiązania spółki poprzez wykazanie, że jakby dołożył należytej staranności w pełnieniu tych swoich obowiązków, to jest złożył we właściwym czasie wniosek o ogłoszenie upadłości, upadłości takiej spółki, czy też zostało rozpoczęte postępowanie układowe, ewentualnie wykaże, że to, że nie został złożony wniosek ym, ogłoszenie upadłości nastąpiło bez jego winy lub też to niezgłoszenie tego wniosku nie przyczyniło się do powstania szkody u wierzyciela. A ta szkoda jest właśnie też kolejnym warunkiem do odpowiedzialności, do tego, aby można było pociągnąć zarząd do odpowiedzialności. To jest, no, musi powstać po stronie wierzyciela szkoda, to jest y, sytuacja, w której wierzyciel nie może się zaspokoić z majątku spółki. Więc w przypadku spełnienia tych wszystkich warunków y, mamy do czynienia z sytuacją, kiedy taki członek zarządu może ponosić odpowiedzialność za zobowiązania spółki. I to jest odpowiedzialność względem osób trzecich, o której warto pamiętać i mieć jej świadomość. Natomiast zarząd ponosi odpowiedzialność nie tylko względem osób trzecich, ale też względem samej spółki, ponieważ no może na podstawie artykułu dwieście dziewięćdziesiąt trzy K S H ponieść odpowiedzialność za szkodę wyrządzoną swoim działaniem spółce. Możemy sobie wyobrazić sytuację, w której na przykład prezes zarządu bez decyzji, bez uchwały odpowiedniego organu spółki, czy bez zgody zgromadzenia wspólników podejmuje decyzję o realizowaniu jakiejś inwestycji, czy, czy też zawarciu jakiejś istotnej umowy dla spółki i robi to właśnie bez zgody wspólników, bez stosownej analizy.
Wykracza poza swoje kompetencje.
Dokładnie. Ewentualnie po prostu podpisuje umowę, umowę, która okazuje się bardzo no, niekorzystna dla, dla spółki i co ważne, robi to świadomie, tak?
Niekorzystne.
Bo tutaj jest ważne, że musi zajść ta mm, przesłanka winy członka zarządu i w takiej sytuacji taki członek zarządu też ponosi odpowiedzialność właśnie względem spółki. Jeżeli chodzi o odpowiedzialność względem spółki czy też wierzycieli, no to zarząd też ponosi odpowiedzialność za rzetelne i prawidłowe, zgodne z prawem prowadzenie ksiąg rachunkowych i przygotowywanie sprawozdań finansowych. Tutaj też jest bardzo istotne, aby o tym pamiętać, że to też jest obowiązek zarządu i zarząd ponosi za to odpowiedzialność. Więc rzeczywiście no, spółki, o których mówimy, czyli spółki kapitałowe, są świetnym rozwiązaniem pod kątem zapewnienia bezpieczeństwa wspólnikom, natomiast no, trzeba mieć świadomość, że w pewnych określonych sytuacjach zarząd może ponosić odpowiedzialność i członkowie zarządu ponoszą tę odpowiedzialność swoim majątkiem osobistym oczywiście.
Tak, tak słuchałem cię i właśnie bardzo podobnie została ta kwestia uregulowana w ordynacji podatkowej, bo z kolei jeśli chodzi o kodeks spółek handlowych, to mamy ten artykuł dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, który jest, mo- można powiedzieć, przenoszalny na ordynację podatkową, jednak e, odpowiedzialność członków zarządu za zobowiązania, za zaległości podatkowe spółki została określona w artykule sto szesnaście. I również tutaj y, występuje kwestia powstania zobowiązania w czasie pełnienia funkcji członka zarządu lub też powstania obowiązku zapłaty, czyli płatność przypadała na okres, kiedy ten członek nasz zarządu był aktywnym, jeśli chodzi o zarządzanie w spółce. Musi wystąpić zaległość podatkowa, czyli podatek, mówiąc najprościej, już powinien być zapłacony i nie został zapłacony w terminie, wtedy jest to zaległość podatkowa. I mamy jeszcze jedną przesłankę bliźniaczą, jeśli chodzi o artykuł dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć Kodeksu Spółek Handlowych, czyli ta bezskuteczność egzekucji. Te trzy przesłanki warunkują nam możliwość pociągnięcia członka zarządu do odpowiedzialności za zaległości podatkowe spółki. Również i w tym przypadku członek zarządu może zwolnić się z tej odpowiedzialności. Co istotne, wykazanie przesłanek warunkujących możliwość zwolnienia będzie należała do właśnie członka zarządu. Tak samo jak w, na podstawie artykułu dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć K S H będzie nasz członek zarządu, czy też były członek zarządu zobowiązany, jeśli chce się zwolnić z odpowiedzialności, wykazać, że zaszły takie przesłanki jak zgłoszenie wniosku o ogłoszenie upadłości, czy też wniosku o wszczęcie postępowania restrukturyzacyjnego. Jeśli do tego nie doszło, czyli nie doszło do złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości czy otwarcia postępowania restrukturyzacyjnego we właściwym czasie, to brak winy w niezłożeniu takiego wniosku członka zarządu, ale jest nowum, no, ze względu na specyfikę. Tu mamy jednak należności publicznoprawne, tam Jak mówiłaś, to mieliśmy raczej zobowiązania cywilnoprawne pomiędzy równorzędnymi podmiotami. Tutaj jest ukłon w stronę członka zarządu, czy też byłego członka zarządu, możliwość zwolnienia się z odpowiedzialności, jeśli wykaże majątek spółki, który będzie w znacznej mierze mógł zaspokoić wierzyciela podatkowego.
Mm.
Bardzo często członek zarządu jest w posiadaniu wiedzy o mieniu spółki, które może zaspokajać wierzyciela podatkowego, z tym, że istotna informacja, to mienie musi być wystarczające w znacznej części do zaspokojenia wierzyciela podatkowego. Wtedy uda się zwolnić z odpowiedzialności. Bardzo często również widzimy, że mm, organy podatkowe wszczynają takie postępowania, nawet jak na pierwszy rzut oka jest zauważalne, że doszło do czy zgłoszenia wniosku o ogłoszenie upadłości, czy wszczęcia postępowania restrukturyzacyjnego. Z prostej przyczyny. Te przesłanki, o których mówiłem, dotyczące zwolnienia z odpowiedzialności, musi wykazać nasz członek zarządu, w związku z czym, jeśli nie podoła temu, będzie miał problem, będzie przeniesiona ta odpowiedzialność i będzie odpowiadał solidarnie za zaległości podatkowe spółki. Orzecznictwo w tym zakresie jest dosyć nieprzychylne, jeśli chodzi o e, byłych członków zarządu, czy też członków zarządu, e, ale pojawiła się taka, takie światełko w tunelu, taka nowalijka. E, otóż e, bardzo często e, zdarza się tak, że e, mamy do czynienia z byłymi członkami zarządu. Tak na dobrą sprawę oni w pewnym momencie nie mają wiedzy odnośnie tego, jak doszło do powstania tej zaległości, z czego ta zaległość wynikała, bo musimy wiedzieć, że może być tak, że o ile zobowiązanie powstało w czasie pełnienia funkcji członka zarządu, o tyle dalej mogło toczyć się jakieś postępowanie związane z odpowiedzialnością podatkową spółki, nazwijmy to tak, w jakiś sposób z przeniesieniem odpowiedzialności za te niewłaściwe rozliczenia podatkowe, czego już członek zarządu, ten nasz były członek zarządu mógł nie obejmować swoją wiedzą, wolą, czy też nie mógł brać czynnego udziału w tym postępowaniu i może się na gruncie już zmieniającego orzecznictwa odwoływać do błędnych ustaleń, które zapadły w tym postępowaniu podatkowym dotyczącym spółki, żeby móc wykazać nieprawidłowości związane z działaniem czy to organu w tym zakresie i uchybieniami, które wpływają na jego również odpowiedzialność.
Mhm.
Także to jest istotne. Z naszej perspektywy istotne jest o tyle, w jaki sposób zabezpieczyć się przed tą odpowiedzialnością. I bardzo często osoby, które, tak jak wspomniałaś, decydują się na działanie w ramach spółki kapitałowej, no bo jest to najczęściej spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, myślą, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, jak sama nazwa wskazuje, moja odpowiedzialność jest taka, że wniosłem to przysłowiowe pięć tysięcy złotych na pokrycie kapitału zakładowego, moja odpowiedzialność tu się kończy.
Mhm.
No nie kończy się, jak już zauważyliśmy.
No niekoniecznie. Jeśli wspólnik pełni funkcję też członka zarządu, to absolutnie nie kończy się tutaj ta odpowiedzialność.
No tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak.
No tak jak powiedziałeś, ważne jest, żeby po pierwsze mieć świadomość tego, że jednak ponosimy tę odpowiedzialność działając jako zarząd spółki, nawet z ograniczoną <laughs> odpowiedzialnością, ale wciąż jednak ponosimy tę odpowiedzialność, więc ta świadomość jest bardzo ważna. Po drugie, ważne jest to, żeby wiedzieć, co możemy zrobić, żeby uniknąć tej ewentualnej odpowiedzialności. No jeżeli chodzi o tą odpowiedzialność względem podmiotów e, trzecich, e, względem naszych wierzycieli, wierzycieli spółki, no to oczywiście istotne jest to, żeby jednak rękę trzymać cały czas na pulsie i w momencie, kiedy zachodzą te przesłanki um, do złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości, czy też e, zachodzi prawdopodobieństwo, że może spółka popaść w stan niewypłacalności, no to należy działać. Trzeba złożyć albo wniosek o ogłoszenie upadłości, ewentualnie no, ten wniosek o wszczęcie postępowania restrukturyzacyjnego, który też chroni członków zarządu w razie roszczenia z tytułu odpowiedzialności za wierzytelności, za wierzytelności spółki, więc no tutaj ważne jest, żeby mieć świadomość jednak co do tego, w jakiej kondycji finansowej jest nasza spółka. To, co możemy zarekomendować, to też oczywiście doradztwo profesjonalnych podmiotów, które są w stanie zbadać i określić, czy zachodzą już przesłanki do złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości spółki, czy też zasadnym byłoby wszczęcie postępowania restrukturyzacyjnego. Jeśli chodzi o tą odpowiedzialność względem spółki, członków zarządu, no to tutaj pomocne bywają przede wszystkim opinie prawne, analizy dokonywane przez prawników, którzy sprawdzają to, jakie transakcje są zawierane przez, przez spółkę, którzy są w stanie sprawdzić treść podpisywanych przez zarząd umowy i wychwycić takie postanowienia, które mogą stworzyć jakieś niekorzystne konsekwencje dla naszej spółki. Więc no tutaj rzeczywiście jesteśmy w stanie, zarząd jest w stanie podejmować takie działania, które zapobiegną um, tym negatywnym skutkom na przyszłość. Więc
Dokładnie tak. W mojej perspektywie, jak myślę o podatkach, to tak jak mówisz, opinie prawno-podatkowe są bardzo fajnym narzędziem, żeby określić, czy mamy problem, czy członek zarządu we właściwym czasie może złożyć jeszcze wniosek na przykład o ogłoszenie upadłości, ale też bardzo często już tworzymy tak zwane defence file, akta obrony na przyszłość, wiedząc, że jest jakieś rozchwiane orzecznictwo, no bo w podatkach, nie oszukujmy się, możemy znaleźć pogląd Bardziej nas, dla nas przychylny, mniej przychylny.
mhm.
Jeśli podążymy za tym bardziej dla nas przychylnym, to możemy założyć, że jednak organ będzie chciał mniej przychylnie podejść do naszych rozliczeń podatkowych, ale jeśli zaczniemy sobie z tego zdawać sprawę, uświadamiać, gromadzić, opinie również mogą wchodzić w zakres defence file, ale dokumenty korporacyjne, różnego rodzaju faktury, będziemy, tak, dokładnie tak, będziemy mieli porządek po prostu, no bo nie oszukujmy się, jak na kontrolę podatkową wejdzie do naszego podmiotu, czy to organ podatkowy, czy urząd celno-skarbowy i zastanie tam swoisty miszmasz, no nie będzie szukał.
Ale też uchwały, notatki ze spotkań, ustalenia pewne, czy maile. Mhm.
To my musimy zapewnić organ, że wszystko było według naszej wiedzy robione zgodnie z prawem, z należytą starannością, no bo w podatkach tak naprawdę tak, widzimy, wiesz, V A T w V A T-cie, no cóż, karuzele podatkowe cały czas są na tapecie urzędów, organów podatkowych, będą kontrole w tym zakresie i należytą staranność to my musimy wykazać.
Jasne. Mhm.
W C I T-cie tak samo, jeśli mamy katalog, który dotyczy, co może być kosztem podatkowym, katalog jest tak szeroki, że możemy interpretować na różne sposoby przeróżne pozycje i my będziemy mieli odmienny sposób patrzenia na dany koszt jako koszt podatkowy. Będziemy mieli problem, jeśli nie wykażemy, że we właściwym czasie podjęliśmy właściwą decyzję, bo zaniżyliśmy podstawę opodatkowania. Tak samo ceny transferowe. Bardzo dużo podmiotów w dalszym ciągu pomiędzy sobą handluje, będąc powiązanym w jakimś sposób i nawet jeśli nie mają, wiesz, obowiązku sporządzania tej dokumentacji cen transferowych, to tak naprawdę uzbrojenie się w takie narzędzie, jakim jak jest dobrze zrobiona dokumentacja cen transferowych, bardzo często na samym początku ucina nam temat rozmowy z Urzędem Skarbowym, bo pokazujemy, że we właściwy sposób ustaliliśmy pomiędzy tymi podmiotami ceny i nie ma y, tak naprawdę prowadzenia tego postępowania przez długi czas. Tracimy czas, zamiast zająć się biznesem, tracimy pieniądze, a mogliśmy tak naprawdę uciąć ten temat na samym początku, a jeszcze z tyłu głowy ten nasz członek zarządu powinien mieć widmo tej odpowiedzialności swojej osobistej, bo to zawsze do tego będzie się sprowadzało, bo organy podatkowe działają w ten sposób, żeby zapewnić efektywność ściągania tej, tych należności publicznoprawnych i muszą tak działać.
Jasne. Dokładnie. Tak jest. No, odpowiednia dokumentacja też przygotowana na, na wszelki wypadek ułatwi nam ewentualną kontrolę, bo poszukiwanie dokumentów często po wielu latach od jakiejś transakcji no, bywa bardzo kłopotliwe.
Dokumenty są, będą, może były u kogoś na mailu, może ten ktoś już nie pracuje, być może znajdziemy, być może dotrzemy do tej osoby, a co jeśli zniszczyliśmy te dokumenty, nawet jeśli były.
Mhm.
Także no, prawda jest taka, że jeśli mamy określone terminy przedawnienia, czy to dla zobowiązań podatkowych, czy to dla zobowiązań cywilnoprawnych, fajnie by było i to by był ideał, jeśli te dokumenty byśmy gdzieś gromadzili i mieli łatwość w dotarciu do nich. No w dzisiejszym świecie, nie oszukujmy się, bardzo często dochodzi do takiego obrotu już cyfrowego. Gro rzeczy jest ustalanych, czy to na spotkaniach za pośrednictwem łączy internetowych. Gdzieś te informacje no giną, po prostu nam giną. Coś nie, jak nie zostało zapisane, no nie odtworzymy tego, jeśli nie zostało nagrane, dajmy na to. Ale notatki, tak jak wspomniałaś, czynione po każdym spotkaniu, zawsze to będzie jakiś przyczynek do tego, żeby odtworzyć w ogóle stan faktyczny, tak na dobrą sprawę, bo to, jak to zinterpretuje organ podatkowy, to zinterpretuje to w ten sposób, żeby było mu na rękę, prawda? A jesteśmy w stanie, mając jakieś dokumenty z tamtego okresu, choćby przypomnieć sobie, jak to rzeczywiście miało miejsce.
Oczywiście. Mhm.
Ja nie pamiętam, co jadłem wczoraj na śniadanie na przykład, a jakbym miał pamiętać, jak transakcja przebiegała wieloetapowa, złożona restrukturyzacja trzy, cztery, cztery lata temu, gdzie w tym czasie dokonało się jeszcze kilka innych,
<laughs> Mhm. A w międzyczasie jeszcze zmieniło się skład osobowy.
prawo się zmieniło.
A no właśnie, więc rzeczywiście, tak.
Mm, przede wszystkim.
No, zwracam się tutaj do członków zarządu, pamiętajcie o swojej odpowiedzialności, ale też przygotowujcie się na nią. Warto pamiętać o tym, o czym rozmawialiśmy, bo z doświadczenia wiemy, że nie wszyscy sobie zdają z tego sprawę, dlatego jednak zachęcamy, żeby zapobiegać, bo jest to dużo łatwiejsze od już potem leczenia trudnych sytuacji.
Jak najbardziej.
Dziękujemy Państwu bardzo.
Dziękujemy.
Zapraszamy do wysłuchania kolejnych podcastów. Gdybyście mieli Państwo jakiekolwiek pytania czy też wątpliwości, jak to działa u Państwa w firmie, to oczywiście zachęcamy do kontaktu z kancelarią. Wszystkie dane kontaktowe będą podane w opisie odcinka. Zachęcamy także do subskrybowania naszego kanału. Dziękuję bardzo.